Jaki będzie ten 2025 rok dla mieszkańców Leszna? Czy dojdzie i będzie on pod znakiem likwidacji szkół, przedszkoli w naszym mieście? Właśnie z taką interpelacją zwróciłam się już w ubiegły piątek do prezydenta miasta Leszna, ponieważ jest to apel mieszkańców, apel rodziców, ale także i pracowników szeroko rozumianej oświaty, którzy zgłaszają swoje obawy i zaniepokojenie. Dochodzą ich słuchy, że w Lesznie mają być likwidowane szkoły. Dlatego zwróciłam się z interpelacją, aby uzyskać odpowiedź, czy jest to prawda, czy planowane jest zamykanie szkół czy przedszkoli. Jeśli tak, to jakich? Dlaczego? Z jakich powodów? Czy zostały one poprzedzone, te plany ewentualnej likwidacji zostały poprzedzone rozmowami z oświatą, z przedstawicielami związków zawodowych, z nauczycielami, z dyrekcją, ale przede wszystkim z rodzicami, bo chodzi nam tutaj przede wszystkim o dzieci, o młodzież, a tym samym o ich rodziców, którym zależy na tym, aby jakość nauczania w Lesznie była jak najlepsza. Tak więc czekam na odpowiedź na moją interpelację. Jeśli tylko ją uzyskam, będę Was na bieżąco o tym informować. Pozdrawiam serdecznie.